Na ranczu konie głowią się, co będą robić cały dzień.
Cześć, dzisiaj będziemy biwakować i pojedziemy na przejażdżkę w teren. To są nasze namioty. To jest mój namiot, to jest namiot moich rodziców i namiot mojej siostry. Właśnie kończę siodłać strzałkę, zapinam jej popręg, a moja siostra jeszcze szczotkuje Bellę. Jedziemy na przejażdżkę w teren. Planujemy około trzy godziny, żeby zbadać okolice. Zatrzymajmy się pod tym wielkim drzewem, żeby odpocząć chwilkę w cieniu. Wracamy po tych trzech godzinach. Jesteśmy bardzo zmęczone i nogi nas bolą. Konie jedzą siano, a my jemy podwieczorek. Idziemy spać po pysznej kolacji. Jest późno, ale ptaki ćwierkają. Dobranoc. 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 To już koniec biwaku. Była przejażdżka, podwieczorek. Widzimy się w następnym odcinku. Pa!